Jestem Oliwier. Mam jeszcze na razie 8 lat. 5 sierpnia mam urodziny. Mój ulubiony kolor to czerwony, pomarańczowy i żółty. A na razie jeszcze ono. I już wracam po krótkiej przerwie, bo chwilę się przemyślałem. Właśnie ja tak często nie nagrywam, to ja tam może wstawię na YouTube i mój kanał się nazywa Oliwier Olek albo Oliwier Byczkowski, Oliwier lub Tom Tom Tom. Powiem wam po przerwie. Już wróciłem po przerwie. Mój kanał się nazywa Oliwier. Bum, bum, bum. Jest cool. Oliwier jest cool. Właśnie tak będzie się nazywał. Dobra, już dalej nic nie mam do powiedzenia, to idę. Pa.